Aniu, według Ciebie co jest najważniejszą kwestią dla współczesnej kobiety? Takie najważniejsze nasze problemy, bolączki, sprawy ważne.
A mogę mówić o sobie. Uważam, że w dzisiejszym świecie faktycznie kobieta ma przed sobą bardzo wiele wyzwań i chyba taką najważniejszą kwestią jest zachowanie w tym wszystkim kobiecości. Żeby to, co robimy, robimy profesjonalnie, czy robimy jako matki, żony, robimy dla swoich domowników, my bardzo często zapominamy o sobie. Robimy dla kogoś, robimy w pracy, natomiast ta nasza wewnętrzna mała dziewczynka w środku i nasze potrzeby schodzą na dalszy plan. Często zaniedbujemy swoje choćby kwestie wizualne, a one tak naprawdę poprawiają nam humor. Uważam, że ta nasza cała kobiecość z emocjami, z wyglądem, z odzyskaniem czasami czasu tylko dla siebie w tygodniu jest bardzo ważna. I dla mnie to jest taka chyba myśl przewodnia. Zachować kobiecość w dzisiejszym świecie, robiąc swoje.
Dołączyłaś do naszego projektu RokKobiet, jesteś ambasadorką naszego projektu. Czym jest dla Ciebie ta rola? Jak ją postrzegasz?
Przede wszystkim ogromnym wyróżnieniem. Też jestem kobietą i też biorę udział czasami tutaj lokalnie w Trójmieście w różnych eventach kobiecych i widzę, jak bardzo możemy się wspierać. Widzę, jaką mamy siłę, widzę, jaką mamy wiedzę i bardzo chętnie podzielę się swoją i bardzo chętnie nauczę się czegoś. Myślę, że ta rola ambasadorki to jest też głos każdej z nas. I każda ambasadorka naszego projektu ma swoje przemyślenia, to, co chciałaby przekazać innym kobietom, ale jednocześnie dbając o siebie i wspierając się nawzajem, myślę, że ten projekt też może zainspirować wiele kobiet, ale może zainspirować również nas jako ambasadorki. Też chciałabym być jakąś inspiracją, choćby zaczątkiem myśli w głowie jakiejś kobiety, jeżeli będzie nas oglądać, będzie nas słuchać, żeby była odważna i żeby również mogła robić w życiu to, co lubi i kocha.
A jaka w takim razie byłaby Twoja rada dla kobiet, dla kobiety, która stoi u progu zmian, która takiej zmiany potrzebuje, która do niej, no, można powiedzieć, chciałaby się jakoś przygotować?
Przede wszystkim, żeby miała odwagę. Jasne, każda zmiana wymaga pracy, może pójść coś nie tak i tę świadomość i pokorę warto mieć w sobie, Natomiast żeby miała cel, żeby miała tą nadzieję, że wszystko, co przed nią, to jest dobre. Ja uważam, że każda zmiana jest dobra. Jakkolwiek ona na początku wygląda, jest trudna, może nam się czasami nawet wydawać, że niepotrzebnie rozpoczęłyśmy coś. To jednak finalnie okazuje się, że jest to dla nas coś dobrego, więc myślę, że odwaga, determinacja, warto otaczać się też mądrymi ludźmi, starszymi, młodszymi, jakkolwiek, ale słuchać innych ludzi, nie brać do siebie tak bardzo różnych komentarzy, które no, nie zawsze mają kontakt z rzeczywistością, są prawdziwe, a my emocjonalnie zaczynamy to, tak, reagujemy i to nam niestety czasami podcina skrzydła.
Reagujemy.
Jeżeli mamy pomysł na siebie, jeżeli mamy plan, to uważam, że jeśli w środku czujemy, że to jest to, ja tego potrzebuję, to należy to zrobić i należy prosić o pomoc. Mówię to zupełnie z własnego przykładu, bo jestem typem Zosi Samosi, przynajmniej byłam. Dzisiaj nauczyłam się, że faktycznie proszenie o pomoc inne koleżanki czy kolegów, osoby, które mają wiedzę z obszaru, gdzie mi tej wiedzy brakuje, potrafi bardzo skrócić drogę do celu i ją po prostu przyspieszyć.
Trochę pokazać też czasami inny kierunek, prawda?
Zdecydowanie. My często myślimy jednokierunkowo, nie widząc pewnych rzeczy, które niestety później mogą nam przeszkodzić, co wydłuża cały proces, ale też może zabrać nam tą ochotę na działanie. Ale otaczanie się mądrymi ludźmi, słuchanie, dokształcanie się również, czy to są kwestie warsztatów, czy wykładów, webinarów, które możemy online oglądać. Myślę, że warto inwestować w siebie.
Super, dziękuję Ci bardzo, Ania.
Dziękuję również.